Witamy Was serdecznie, dzień dobry.
Dzień dobry.
Jesteśmy z Michałem w rezerwacie Wietrznia, ale w trochę innym anturażu. Michale, słyszałem, że jakaś ciekawa akcja jest teraz organizowana w kieleckich rezerwatach. Opowiesz nam jaka?
Oczywiście, moi drodzy, e, akcja we współpracy Geoparku Kielce z Eneris Surowce. Akcja związana z sprzątaniem. Ze sprzątaniem, moi drodzy, e, właśnie tych terenów przyrodniczo cennych, Wietrzni, Kadzielni i Ślichowic. E, przy każdym z tych miejsc stoi taki zielony kontener, właśnie przy nim, przy jednym z nich tutaj stoimy. Akcja rozpoczęła się dwudziestego drugiego kwietnia, nie bez przyczyny, Dzień Ziemi. Dzień Ziemi, a więc dzień również, w którym warto, warto przypomnieć, że dbamy o naszą planetę, dbamy o środowisko, zwłaszcza środowisko przyrodnicze, które jest wokół nas, a gdzie znaleźć ciekawsze elementy przyrodnicze niż w kieleckich właśnie rezerwatach przyrody nieożywionej i w ich najbliższym otoczeniu. Dlatego właśnie od dwudziestego drugiego kwietnia, od Dnia Ziemi, przez tydzień takie właśnie zielone kontenery będą stały. No i jeden tutaj jest przy rezerwacie Wietrzni od strony ulicy Daleszyckiej, tuż przy parkingu, przy Centrum Geoedukacji. Drugi taki zielony kontener znajdziecie w Parku Kadzielnia, dokładnie od strony ulicy Krakowskiej, no blisko skateparku. I wreszcie trzeci, właśnie taki kontener stoi sobie przy rezerwacie Ślichowice na końcu ulicy Kazimierza Wielkiego.
Czyli Michale, idąc na spacer, zabieramy ze sobą y, worek na śmieci, możemy zebrać te śmieci, które spotkamy i wyrzucić do kontenera. Z tym, że dodam, że na Ślichowicach kontener akurat jest czerwony, ale ma tę samą nazwę, czyli Eneris jest napisane.
Dokładnie tak. To może być zwykła reklamówka, to nie musi być od razu worek na śmieci. W każdym razie, moi drodzy, chodzi o pewien symbol, tak? Ale chodzi też o pewną, pewne zaangażowanie nas wszystkich tak naprawdę, dlatego że my również jako obywatele tutaj, jako mieszkańcy tego miasta, ale też jako pracownicy Geoparku Kielce bierzemy udział w tej akcji, sprzątając właśnie śmieci z tych wskazanych wcześniej miejsc. Także gorąco zachęcamy, chodźcie na spacery, oczywiście zachowajcie wszelkie środki ostrożności, które w tej chwili są zalecane. Przypominamy o zakrywaniu e, ust i nosa. Może to być zwykła chusta, może być maseczka i bezpieczna odległość.
I bezpieczna odległość.
Natomiast mówię, idąc nawet na spacer, możemy wziąć zwykłą reklamówkę, może nawet worek na śmieci, spróbować zebrać trochę tych śmieci i wyrzucić właśnie do takiego, do takiego kontenera. Myślę, że jeżeli wszyscy weźmiemy udział w tej akcji, no to na pewno nasze rezerwaty i ich najbliższe otoczenie będzie znacznie, znacznie czystsze.
Dobrze, czyli zachęcamy Dzień Ziemi, sprzątamy kieleckie rezerwaty. I co? I to wszystko. To dziękujemy i zachęcamy do wzięcia udziału w akcji. Do widzenia.
Dziękujemy bardzo. Pozdrawiamy Was serdecznie.